Będziemy sobie podawać mikrofon, dobrze?
Nie, my mamy swój.
Powiedz. Powiedz czemu. Twój talkshow.
Powiedz, powiedz czemu.
Witamy serdecznie w programie Powiedz, powiedz czemu. Nazywam się Stefan Batory i będę dziś rozmawiał...
Przepraszam, jak się pani nazywa?
Po pierwsze to pan, wypraszam sobie, po pierwsze to pan, a po drugie, dlaczego nie mogę się tak nazywać?
Bo mi się tak nie podoba.
A zatem witamy serdecznie eksperta, który zawsze ma rację oraz witamy jego.
Witam bardzo serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie. Zapomniała pani dodać, żeśmy dziś w niepełnym składzie.
Tak, dzisiaj widzę Państwa bez Józefa Lento.
Bez Józefa L.
Józefa L?
Józefa L.
No dobrze, wasza popularność rośnie.
<laughs> Jak żeby inaczej, przepraszam, to w ogóle.
No ale ostatnimi czasy bardzo nieznacznie. Powiedzmy to sobie szczerze, bardzo nieznacznie. W ostatnim odcinku zasugerowaliście, że ciąg dalszy nastąpi. Kiedy zatem możemy się spodziewać, że on...
Co ja?
Użyłem małej litery, tak? Użyłem małej litery. Zatem kiedy możemy się doczekać końcówki ostatniego odcinka? Jakieś wywiady, skandale?
Proszę pana, powiem tak, materiały były i materiałów mieliśmy bardzo dużo. Ale proszę pana, materiały zostały skradzione. Rozumie pan? Wszystkie. Wszystkie materiały zostały skradzione.
No i to jest sensacja.
To jest sensacja?
Tak, to jest sensacja. To jest coś interesującego.
Tak, to jest sensacja. Ale to jest pewien rodzaj takiej brzydkiej sensacji. One zostały porwane przez złodzieja i zdrajcę, szumowinę oraz konfidenta. Jeżeli nas teraz oglądasz, właśnie takie mamy o tobie zdanie.
A kim jest ów złodziej i zdrajca?
I szumowina, i konfident.
Tak, tak, kim on jest?
Proszę pani, kochani telewidzowie, ów zdrajca oraz konfident to Józef L., bo teraz tak go nazywają.
A jak doszło do zdrady?
To dla nas bardzo trudne. Wziął on wszystkie materiały i po prostu wyjechał do Argentyny.
W zasadzie no, ciężko mi było nawet teraz wziąć mikrofon od eksperta, no ale żeby tak jeszcze naszym widzom troszeczkę przybliżyć, no wziął po prostu pewnego dnia te materiały, no i na odchodne napisał tylko na serwetce adios, besos, no w zasadzie Głupio nam o tym mówić, ale koszulę też nam zabrał i krawat nam zabrał i w zasadzie studio zabrał i no, stolik też jest inny.
No, ale besos? Adios besos?
Myśmy naprawdę myśleli, że to są żarty, ale potem okazało się, że to wszystko prawda i mieliśmy nadzieję, że zostawi chociaż ze sobą, zostawi, że nie weźmie ze sobą tych parówek Besos. Wziął wszystko.
Parówki też?
No jednak wziął. Wziął.
No, rozumiem wasz dramat, to jest fatalna sytuacja.
Niech pani się aż tak nie wczuwa, niech pani zobaczy, jakie ma następne pytanie, my już nie chcemy o tym rozmawiać. Niech pani spojrzy w kartkę, materiały przygotowała się pani, proszę, dalej.
Tak, to jest fatalna sytuacja i co zamierzacie z nią zrobić?
Drodzy kochani telewidzowie, nadal chcemy trwać w waszych sercach oraz w waszych domach. Dlatego zaraz ekspert powie wam, co zamierzamy zrobić.
Proszę Państwa, Szanowni Państwo, zamierzamy przeprowadzić casting na nowego prowadzącego. Trzeba spełniać kilka warunków. Przede wszystkim trzeba kochać muzykę Fryderyka Chopina, a po drugie trzeba mieć materiały. I to nie są żarty. Materiały są ważne. Mogą być nawet najprostsze. Może to być bawełna, poliester, cokolwiek. Potrzebujemy kogoś z materiałami. Czekamy na wasze zgłoszenia.
A te zgłoszenia ślijcie na naszego maila Ale przecież on nam też zabrał maila.
No tak. Tak, przecież mail był jak w laptopie. Jak otwieraliśmy laptopa, to był mail, a laptopa też wziął, więc w sumie to gdzie mają wysyłać zgłoszenia?
Szanowni kochani telewidzowie, w takim razie bardzo prosimy o przesyłanie zgłoszeń na nasz fanpage na Facebooku. Dziękujemy. Adios. Besos.
No ja właściwie nie wiem, o co tutaj chodzi, ale to był mój pierwszy wywiad, więc liczę na miłe komentarze pod filmikiem.
Przepraszam, słychać, dość fatalny.
Kochani widzowie, obiecujemy, że nie weźmiemy tej pani do programu. Nie ma szans, no niestety. To był program Powiedz, powiedz czemu. Żegnają Państwa Józef Lento. A go nie ma.
Dobrze wam tak! Dobrze wam tak!
Żegnam Państwa ja i żegna Państwa ekspert. I jeszcze kiedyś się pojawimy w Waszych domach, bo w Waszych sercach jesteśmy ciągle nieprzerwanie od września 2015.
Pomachaj.
Powiedz. Powiedz czemu. Twój talkshow.
A co z folderem konkursowym?
Folderek do nabycia po programie we foyer, kolejny już numer. Folderku nam nie zabrał, bo on nie potrafił go redagować. No więc i tak nie umiał go przeczytać. <laughs> Obraziliśmy go. Myślę, że wyłowimy tego perła, bo to będzie on. Znaczy nie ja, ale
Ta przystojniejsza wersja jego. Ego.
pani jest kompletnie nieprofesjonalna.
Przerośnięta.